Cześć, dzień dobry, z tej strony Jada i witam Cię cieplutko na moim kanale. Dzisiaj jest piątek i
W piątek przy montowaniu miałam problemy z pamięcią w telefonie, dlatego montuję i wstawiam to w sobotę.
mam cały dzień do dyspozycji, ponieważ no, jest to dzień wolny. Yy, tak jak widzicie, jestem jeszcze w łóżeczku, jest yy, około godziny jedenastej. Obudziłam się o ósmej trzydzieści. Chciałam wstać o tej ósmej trzydzieści, ale coś nie poszło. Dlatego yy, jeszcze leżę sobie w łóżku, jak widzicie. <clears throat> I dzisiaj planuję sobie trochę posprzątać w pokoju, ponieważ jest no nie za ładnie tutaj. Yy, nie tłucz się garnkami! <laughs> Yy, mam tutaj, yy, nie widzicie ich, ale tam są ozdoby na tej ścianie i planuję je zrobić ich więcej dziś. Ym, więc <laughs> utopiłam się w kocu. I planuję ich zrobić dzisiaj więcej. <clears throat> Dobra. Planuję ich dzisiaj zrobić więcej, bo muszę znaleźć na Pinterestie jakieś jeszcze fajne inspiracje. O, właśnie, inspiracje, żeby zrobić. Um, więc teraz, teraz idę się ogarnąć. <laughs> W sumie tak jak w każdym vlogu. Idę się ogarnąć. Jak się ogarnę, to do Was przyjdę i będziecie razem ze mną sprzątać w pokoju. Więc no, widzimy się jakby, no, potem. Cześć, ja już się ogarnęłam, ubrałam się, umyłam twarz, umyłam ząbki i teraz piję sobie wodę. Gdzieś za około godzinę mam obiad, <laughs> dlatego no nic teraz nie będę jadła, bo już jadłam. A teraz oczywiście będziecie mieć przyspieszone tempo, jak sprzątam, żeby Was tutaj nie zanudzić. A ja już przechodzę do sprzątania i będziecie sprzątać razem ze mną. Cześć, ja już, jak widzicie, posprzątałam. Te balony jeszcze jak one się żyją. Tak, żyją. Teraz pokażę Wam jakoś dokładniej tą ścianę. O, wygląda w ten sposób. I godzina jest Równo piętnaście po jedenastej. Teraz y, otworzę sobie laptopa i, mm, i zaloguję się na Pinteresta i poszukam jakichś fajnych inspiracji na właśnie takie ozdoby. Um, no i widzimy się już, jeśli znajdę jakieś fajne obrazki, jak już je zacznę robić, więc y, widzimy się za jakiś czas. Hejka, ja już y, znalazłam sobie na właśnie na Pinterestie y, fajny obrazek, y, więc wygląda on w, w ten sposób. Mam nadzieję, że coś widzicie. I teraz spróbuję go jakoś odtworzyć, chociaż nie wiem, czy wyjdzie, bo no nie jest on za łatwy. Więc jeśli już go narysuję i w miarę ładnie pokoloruję, no to się do Was odezwę. Cześć, ja już y, zrobiłam tą pierwszą osobę. Zeszło mi to troszkę długo, ponieważ jest już prawie dwunasta i wygląda ona w ten sposób. Nawet mi się podoba i nie zrobiłam tego specjalnie tak jak tam są karteczki, tylko tak oddzielnie. I teraz pokażę Wam, w jaki sposób ja przyklejam do ściany tak,
Jeżeli nie interesuje Cię to, jak przykleić do ściany, no to przewiń do szóstej minuty.
jakby nie zerwała, bo pewnie myślę, że nie tylko ja mam z tym problem. Ym, więc ym, mam tutaj tą karteczkę. Odwracam ją jakby tyłem. O, tak. I teraz biorę sobie taśmę, to jest chyba malarska, nie jestem pewna, ale chyba tak. Ucinam ją na taki kawałek, żeby pokryło jakby w miarę tak wzdłuż naszego obrazku, obrazka, płyt, nie wiadomo czego, tego, czego potrzebujemy. No i jeśli już taki mamy, to na razie go odkładamy i wycinamy z takiej normalnej, normalnej, najnormalniejszej taśmy dwa takie podłużne kawałki. Jeden i drugi. Dobra. I teraz pokażę Wam w miarę. I teraz bierzemy właśnie ten kawałek i lepiącą, i tą lepiącą stroną do góry, że tutaj mi się o lepi. I bierzemy naszą przezroczystą taśmę i przyklejamy ją z dwóch, z dwóch stron. Proszę, tutaj jest ta lepiąca strona i tu jest przyklejona jedną stronę taśmą i z drugiej strony też. I jak widzicie, tutaj mamy tą taką kieszonkę, ale to spokojnie nic się nie odlepi. I teraz zrobię Wam takiego małego zooma, żebyście coś widzieli. Um, nie mam pojęcia, gdzie mam to zamieścić. Nie wiem, czy nie tutaj, albo tutaj. <laughs> Nie, sama właśnie nie wiem. Więc um, Myślę, że tutaj będzie ok. I teraz, jak już to um, przyczepicie, to tak jakby wmasować w tę ścianę. Można lekko poklepać, żeby się przykleiło. I proszę, tak to wygląda. Mam nadzieję, że nawet to wygląda ładnie. Przynajmniej mi się podoba. Mogę już zmniejszyć zooma. Więc um, <laughs> mam tu takie otwarte okno na ścież. Teraz za chwilkę mam obiadek, więc odezwę się do Was po obiad. Już nie przedłużam i widzimy się potem. Cześć, ja już y, skończyłam jakby w miarę y, nową płytę, bo nie powiedziałam Wam o niej. Znalazłam sobie nową płytę i chciałam jakoś ją, jakoś ładnie ją ozdobić, ym, żeby dodać sobie jeszcze jakąś na moją ścianę. Znowu wzięłam pomysł z Pinteresta, którego bardzo polecam. I wygląda ona w ten sposób. Y, y, to jest jakby zrobione tutaj takim czarnym markerem permanentnym. I później jeszcze tak domalowane y, białą farbą, a tutaj jest taki jakby taki spływający, ym, nie wiem jak to nazwać. I to jest jeszcze pomalowane y, farbą y, różową. Więc teraz poczekam, aż to wyschnie, ponieważ y, jak chciałabym to, jakbym chciała to y, przyklejać, to musiałabym i tak odwrócić to na tą stronę i by to wybrudziło. I też by pewnie wybrudziło ścianę, więc to nie był za dobry pomysł. A teraz pokażę Wam, y, gdzie planuję ją umieścić. Planuję ją umieścić tutaj. O, tutaj. Um, jak widzicie, te wszystkie, um, te wszystkie płyty są właśnie um, umocowane tą taśmą malarską, tym sposobem, który pokazywałam Wam przed chwilą. I y, wszystko się tutaj ładnie trzyma, nic nie odpada. Um, a nie, dobra, jednak chyba tutaj wstawię sama sobie, jeszcze nie wiem, więc ym, znowu widzimy się potem. Siemaneczko, jest godzina w pół do drugiej, y, oczywiście po południu. Ja y, zrobiłam sobie taki nowy obrazek, y, jest taki grzybek w takim y, okrążeniu <laughs> różnych kolorków, więc tak się prezentuje. I wydrukowałam sobie jeszcze takie trzy obrazki, y, taki, taki i taki. I teraz ustawię Wam tak kamerę, że będziecie to ze mną razem wycinać i zamontowywać taśmę i razem ze mną przyklejać, więc ja już nie przeszkadzam. I słuchajcie sobie tej pięknej muzyczki i oglądajcie.
Niestety po przyspieszeniu tempa coś stało się z obrazem, który nie był równo z dźwiękiem, dlatego pod koniec odcinka pokazywałam wszystko od początku, jak to wszystko wyszło, więc nie martwcie się. W tym ujęciu chodzi o to, że w poprzednim mówiłam, czy pójdę na podwórko, czy nie, i teraz okazało się, że tak.
Właśnie wróciłam z podwórka i okazało się, że trawa nie jest mokra i mogę sobie ym, pójść, więc teraz <coughs> ym, ten materac jest w altance tak zwanej u nas i ja go wyciągnę na polu, ale tutaj w tym miejscu mam matę, matę do ćwiczeń i koc, więc muszę to jakoś wyciągnąć i ubrać sobie jeszcze na siebie jakąś lekką bluzę, żeby mi było cieplutko, więc ym, widzimy się na polu i może dogram coś, jakie, jak coś ćwiczę. Hejka, ja już jestem właśnie na mojej takiej ścieżce zrobionej, o, tak jak mówiłam, z materaca i maty. Teraz pokażę Wam w miarę, co ćwiczę, jak się rozgrzewam. Więc w miarę już rozgrzewka była zrobiona, ale jeszcze sobie coś powtórzę i spróbuję zrobić rundek salto, co nie wiem, czy się uda, ale spróbuję. Też sorry, że jest tak mega pod światło, ale niestety nic na to nie poradzę. Więc teraz spróbuję skoczyć do rundek salto. Nie mam pojęcia, czy się uda, ale miejmy nadzieję, że tak. Skoczyłam je, ale no nie było za dobre, ponieważ nie złapałam za kolana, tylko przeleciałam. Więc teraz spróbuję jakoś ładnie złapać za kolana. Teraz salto wyszło cudownie, więc ja już Wam nie przeszkadzam i przechodzimy dopiero później, jak skończę ćwiczyć i widzimy się potem. Pa! Hejka, już nadal e, jestem, nadal? Cały czas jestem na, na podwórku i chciałabym Wam pokazać to, co e, udało mi się zrobić, czyli rundek fiflek salto. Na tym oto materacu tutaj jest jakby początek, a tam jest koniec i mam nadzieję, że się to nagrywa się uda, bo nie zawsze się udaje. A teraz i już Wam to pokażę. A więc wygląda to właśnie w ten sposób. Mam nadzieję, że nawet okej to wygląda. I odezwę się do Was, jak już pewnie albo jeszcze się czegoś nauczę, albo już będę w domu, więc do zobaczenia potem. Hejka, przed chwilą udało mi się zrobić pełne, pełne salto w przód, więc teraz je Wam pokażę.
Oj, oj, oj. Aj karamba, aż poza skalę wyszło. Jeszcze raz. No powiedzmy, że jest okej. Nie wiem, kiedy znowu się widzimy, ale się będziemy widzieć. Do potem, pa.
Hejka, jest godzina um, gdzieś tak, poczekajcie. Jest godzina um, w pół do siódmej wieczorem. I teraz pokażę Wam, jak końcowo wygląda ta ściana, ponieważ e, wtedy zepsuło mi coś, się coś z nagraniem i pewnie nie wiedzieliście. A więc czekajcie, coś w ogóle to co widać. Ściana wygląda w ten sposób. Czekajcie, troszkę powiększę. O, właśnie. Ym, tutaj co wycinałam. Ym, czekajcie. Tutaj co wycinałam. Te Hello Kitty, to Hello Kitty i reszta. A więc ym, tak. I chciałabym, i chciałabym ci, i chciałabym Ci podziękować, jeśli dotarłeś do tego momentu. Nie zostawiaj łapki w górę ani subskrypcji, aby pominąć resztę filmów. Dziękuję Ci za oglądanie, trzymaj się ciepło, pa!